Cześć! Dzisiaj chcę pokazać Ci swój makijaż dzienny i też jak bardzo łatwo można przekształcić go w makijaż uroczysty. Nazywam się Violeta Tymul, mówię o kobiecości, o tym, jak być lepszą wersją siebie i dzisiaj pokażę Ci, jak właśnie ja robię swój makijaż. Oglądaj do końca. Kiedy chcę, aby moja po prostu skóra bardziej się świeciła, taka była rozjaśniona, to korzystam właśnie z takiego produktu. Daje to takie rozjaśnienie, nie można zrozumieć, od czego to właśnie ona się tak świeci. Dlatego zaczynam zawsze od tego. Tak roznoszę jak krem, tak naprawdę. Każdy produkt też nanoszę na szyję, bo to właśnie jest to miejsce, które zacznie się starzyć najwcześniej. Kolejnym krokiem dla mnie jest nałożenie podkładu. Korzystam zawsze z Beauty Blendera i moim podkładem jest True Match, mój kolor to jest trzy N. Bardzo mi się on podoba. Zawsze robię tak, że po prostu jedną pompkę. Mi wystarczy jednej, tak po trochu tym Beauty Blenderem to zbieram i pierw tak, wiecie, ro- roznoszę po twarzy i trochę zawsze tak zostawiam, wiecie, nie zapominam, jak już mówiłam wcześniej, o szyi. Zawsze tego podkładu tutaj tak dobrze, nawet trzeba troszkę więcej, niż nam się wydaje. Tak naprawdę powiem Wam, że fajnie jest, gdy ten Beauty Blender jest taki troszkę mokry. Zawsze tak naprawdę go myję z mydlem przed tym, jak korzystam. I zawsze też tego podkładu tutaj trochę na uszy. I jak każda kobieta mam takie, wiecie, zaczerwienienia, problemowe miejsca, ja nazywam, na swojej twarzy. Bardzo lubię ten concealer, to jest od Max Factor. Tak naprawdę tutaj ja mam e, zero dwa Light, numerek dla mnie on jest za jasny. Ja po prostu kupowałam przez internet, ale to nie szkodzi. Naprawdę, gdy wblendujemy to dobrze, to będzie bardzo fajnie. I wiecie, tak naprawdę też najlepiej to się robi Beauty Blenderem. Chociaż tutaj jest taka gąbka i można tą gąbką, ale ta gąbka mi się nie podoba, to nie, nie wychodzi tak fajnie. Pokażę Wam teraz wszystkie swoje te miejsca problemowe, gdzie zawsze nakładam ten rozświetlacz, czyli tutaj między brwiami. Też troszkę po nosie się przejdę, no bo czasami też się zdarza. Tutaj właśnie, ale dla mnie tutaj to miejsce, no tak się często czerwieni, ja nawet nie wiem, czy u Was też jest tak. Ja mam jakby, jakby jakieś czasami też się mi powtarzały infekcje na ustach, więc, więc nie wiem, od czego to zależy, ale dlatego <laughs> muszę tutaj bardziej to wszystko zamaskować. I zobaczcie, jak fajnie to się wszystko zblendowało, jak ten rozświetlacz się fajnie połączył z podkładem i tak naprawdę stał się częścią mojej skóry. I następny krok to będę konturować twarz. Korzystam właśnie z takiego pędzelka, są dobrej jakości, są też w dobrej cenie, więc polecam. I będę do tego korzystała, taką probówkę mam, to nie jest probówka tak naprawdę. Ale to jest taki mini kosmetyk, który miałam po prostu w kalendarzu adwentowym od Bobbi Brown. Oni to reklamują jako rozjaśniającą paletę, ale jak widzicie, w kalendarzu adwentowym był to naprawdę bardzo ciemny, <laughs> bardzo ciemny kolor. Ja postanowiłam, że można z tego korzystać jako bronzer i naprawdę, naprawdę można bardzo to fajnie I zobaczcie, tutaj te kości policzkowe ja wyróżniam i tutaj troszkę więcej właśnie tego produktu. Na żuchwy to już mniej, tutaj takimi resztkami. I też tutaj troszeczkę, już naprawdę taką resztką tego, co się co zostało mi na pędzelku. I kolejny krok to ta, właśnie taki Highlighting Shine, też od Bobbi Brown, też był w tym kalendarzu w zeszłym roku. I zawsze tutaj już na same kości policzkowe staram się jak najwięcej. Mi się podoba, gdy to tak błyszczy ten makijaż. Jak idę na wieczór, na wyjście, to jeszcze zawsze tutaj dodam pod brwiami tego rozświetlacza. Tak tutaj troszeczkę i troszkę na nos, nad ustami obowiązkowo. I trochę tutaj właśnie na lep. Ale w końcu zawsze jeszcze muszę wrócić jeszcze na te kości policzkowe. Powiem wam prawdę, że cała ta młodość, ten taki świeżość, ta blask w naszej cery, to po prostu bardzo fajnie się ją przywraca właśnie z tym produktem. Nie obowiązkowo z tym, to wideo nie jest w żaden sposób sponsorowane, zapomniałam wam powiedzieć o tym na początku. To są wszystko te kosmetyki, z których ja korzystam i chyba widzicie <laughs> według tego, jak one są wykorzystane, że naprawdę z nich korzystam na co dzień. Kolejny krok to makijaż oczu i właśnie makijaż oczu będzie tym wyróżnikiem, który będzie wskazywał, czy to jest makijaż dzienny, czy to jest taki bardziej na jakąś imprezę. Zobaczcie, zaczniemy od tego, że stworzymy dzienny i później zmienimy go w ten wieczorowy. Ja korzystam ze swojej ulubionej paletki od Tom Ford, to jest odcień Honeymoon. Mi się tak naprawdę podobają te dwa kolory. One są takie złote, takie też ciepłe, ale z taką lekką odrobinką zimnego, więc one mi bardzo pasują. No tak myślę, że mi pasują. <laughs> Myślę, że chyba one będą pasowały naprawdę dla każdej kobiety. Zaczynam od tego, że ten najjaśniejszy odcień po prostu rozprowadzam po powiece jednolicie. I już jak to mam zrobione, to następnym krokiem wezmę ten troszkę ciemniejszy odcień. Nie nabieram tego za dużo i tylko na połowę powieki właśnie rozprowadzam. Zobaczcie, w taki sposób. I tutaj tak u góry też, tak lekko, szczególnie taką resztką już. Fajnie to będzie wyglądało. I dla mnie to już jest mój makijaż oczu na co dzień. Ja zwykle jeszcze dodaję kreskę, maskarę i już jest gotowy. Ale jeśli na przykład chcemy dodać no, czegoś takiego ciekawszego, zobaczcie, ja mam tu taką podróżną paletkę od Dior i właśnie ten odcień jest bardzo fajny. On po prostu no, jest bardzo taki błyszczący. Myślę, że on bardzo fajnie uzupełni nam te nasze cienie i zobaczcie, że tak się jednak koncentruję i się staram po środku najbardziej. Zrobimy brwi, a później znowu wrócimy do oczu. Ja też tak lubię <laughs> zmieniać, wiecie, swoją działalność. Zacznę od tego, że takim ołóweczkiem po prostu wypełnię swoje brwi. Zwróćcie uwagę na to, żeby ten ołóweczek nie był zbyt ciemny. Ja uważam, że ja mam czarne włosy, ale i tak ja wybierałam no nie najciemniejszy ten ołówek, ponieważ jeśli wybierzemy zbyt ciemny, to będzie naprawdę to tak się rzucało w oczy i te brwi będą bardzo jaskrawe i nie będzie to ładnie wyglądało, po prostu nie będzie wyglądało naturalnie. I co jest najlepsze w tym ołóweczku, że On ma też taką szczoteczkę i ja zawsze kończę tym, że wyczesuję do góry. Mój kolor, tak próbuję go tutaj zobaczyć. Brown Profond mi się wydaje. To, co zmienia naprawdę grę, to jest taki żel. Żel do brwi, który pozwala no, nadać im fajną formę i to wygląda naprawdę o wiele bardziej zadbanie niż po prostu bez niego. Ten makijaż będzie wyglądał no profesjonalnie, tak powiem Wam. Na co dzień ja korzystam właśnie z takiej kredki od Bobbi Brown, to jest Golden Bronze Color. To są cienie na oczy w kredce, ale ja z nich korzystam jako z takiego linera. Zobaczcie, że zaczynam zawsze od środka powieki, no troszkę bardziej tak dość w tą stronę. Nie jest to idealny środek, troszkę. I tak nie dociskam zbyt mocno, po prostu łagodnie. I tak wygląda mój makijaż oczu na co dzień. Dodam oczywiście maskarę, ale jeszcze przedtem pokażę Wam, jak robię właśnie ten taki bardziej imprezowy. Dodaję ten czarny eyeliner. Ja mam tutaj od L'Oreal, no tak mi się tutaj już chyba starlo, tutaj znak tego, że korzystam z tego często. I po prostu rysujemy o podobnej tej linii. Ja zawsze lubię, jak to idzie troszkę do góry, każda kreska, ponieważ te oczy wtedy wyglądają no, bardziej wesole, bardziej żywe, bardziej rozjaśnione. Najważniejsze to się nie denerwować, żeby też się zbytnio ręka nie trzęsła i się nie martwić, bo będzie dobrze. To oko mam bardziej mocniejsze, no tak się zdarza, więc wracam wtedy do tego i dodaję. Teraz będę już korzystała z maskary. To jest moja ulubiona maskara. Naprawdę bardzo ona fajnie wydłuża rzęsy. To jest Armani Eyes to Kill i tak właśnie podwijam. Zaczynam u nasady i tak podwijam, tak kilka razy robię. I makijaż całej twarzy już mamy zrobiony, zostały nam tylko usta. Ulubioną szminką, która pasuje po prostu na każdą okazję, jest Casablanca od Tom Ford. To jest właśnie ten kolor. Pokazuję Wam teraz swoją kredkę. Z tej kredki korzystam tak naprawdę do każdej szminki. Jest to N Y X odcień Natural. I zobaczcie, że no nie naciskam też tak mocno. Po prostu chcę, żeby ten kolor tak no naturalnie weszedł. I ja zawsze, zawsze podążam za tym konturem swoich ust. To jest naturalny kontur. No troszkę maluję na granicy, aby troszkę zwiększyć te usta. A może raczej nie zwiększyć, ale tak bardziej je uwypuklić i dać takiego efektu trzy D. Casablanką, która jest, no... Z każdym kolorem ona pasuje. Naprawdę, to jest taki... Trudno się pomylić, wybierając ten kolor.
I zobaczcie, że jeszcze tak zawsze robię. No troszkę mi się wydaje, że może troszkę wyszłam za ten kontur moich ust, to tak zawsze poprawiam. Jeszcze chce mi się tutaj troszkę coś poprawić, to mogę jeszcze na końcu troszkę tej kredki dodać, ale tak naprawdę bardzo delikatnie. I to już jest mój makijaż końcowy, który naprawdę fajnie się nada na jakąś imprezę, na jakieś wyjście, bardziej taki jest uroczysty. Jeśli chcemy go przekształcić w dzienny, po prostu no może mniejszy, podkreślone oko, Casablanca, właśnie ten odcień, jaki ja mam teraz, albo jakieś takie podobne, naprawdę fajnie się nadają na co dzień. I także będą zawsze wyglądały z klasą, gdy idziemy na jakieś wyjście, na jakąś uroczystą okazję. Jeśli podobało Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj lajka, subskrybuj mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz i oglądaj moje kolejne wideo, które pomoże Ci stać się bardziej kobiecą, bardziej atrakcyjną. Do zobaczenia w tym kolejnym wideo. Pa, pa!